Ulica Sosnowa w Trzebielinie znika kostka po kostce. Zostaje po niej piaszczysta podbudowa.
To jest z cementem. Pan sobie wyobraża iść po tej drodze, jak będzie deszcz.
Ta absurdalna historia zaczęła się w dwa tysiące czternastym roku.
Postanowiliśmy zagospodarować e, przestrzeń przy jeziorze w Trzebielinie.
Wykonawca robót zniszczył wtedy gruntową drogę ciężkimi maszynami.
W porozumieniu z wykonawcą w tamtym czasie podjęliśmy decyzję o tym, że przy e, użyciu niedużych kosztów e, wykonamy nową nawierzchnię.
Gmina kupiła kostkę, a wykonawca miał ją bezpłatnie ułożyć. Inwestycje zgłoszono do starostwa powiatowego, ale prace ruszyły przed uprawomocnieniem się decyzji. Dodatkowo jeden z mieszkańców złożył skargę do Inspektoratu Nadzoru Budowlanego.
Zgłosił ktoś, że jemu gdzieś tam w dole, w dole z tej drogi wcieka część tam jakiejś wody do, na, na jego działkę, nie?
Inspektorat wszczął postępowanie.
Prawo jest jedno, każdy powinien go przestrzegać.
Była szansa na legalizację drogi, ale wójt nie podpisał stosownego dokumentu, bo nie chciał przyznać, że to samowola budowlana.
W przypadku, kiedy inwestor nie wykona nałożonych obowiązków w postanowieniu, tutejszy organ jest zobowiązany wydać decyzję na rozbiórkę i takową decyzję wydał.
Odwołania do sądów nic nie dały. Robotnicy od kilku dni demontują siedemset metrów kostki.
Dla mnie to jest chyba jedna wielka głupota.
Kostka jest zdejmowana bardzo ostrożnie, bo ma posłużyć do budowy nowej, już legalnej drogi.
Takie numery to tylko w Polsce <laughs> się dzieją.
Ale na razie nie ma na to pieniędzy. Dla wydarzeń Adam Malik, Polsat News.